Użył pod jego adresem trener Łukasz Frajtak. Jego zdaniem teraz uderzenie z dystansu! Dobra próba Brodzkiego. Jeszcze Brodzki był teraz bliski odzyskania futsalówki. W kilku latach posłuchy coraz więcej pracuje się z drużynami młodzieżowymi. Teraz chyba przekombinował nieco w tej sytuacji Dewucki, położył już na parkiecie. Herman Romero, mocne uderzenie, piłka jeszcze gdzieś tam odbiła się od poprzeczki. W okolice bramki ugrzęzła w gąszczu nóg zawodników Clearexu. Nie ma faulu, okazja, ale jeszcze to była szansa niewykorzystana ostatecznie przez Błaszyka. To przewinienie odgwizdane. Teraz rykoszet, jeszcze okazja, jest tam Ćwielong, spore zamieszanie, Łuszczek uderzył na bramkę, ale z linii bramkowej wybił futsalówkę Herman Romero. W sporych opołach może być Oskar Banasiak. Kostecki, Kostecki uderza, broni Banasiak. Z numerem trzecim pojawił się na parkiecie Łukasz Borkowski. To gracz sprowadzony do Clearexu. Teraz jednak okazja dla Red Dragons i gol! Skrzypek, kapitan Czerwonych Smoków, wyprowadza swój zespół na prowadzenie na Górnym Śląsku jeden do zera. Herman Romero zagrał piłkę przed siebie. Seget, mocne uderzenie. Znowu wyżej podchodzą do rywala Chorzowianie. Dobry przechwyt Mizgajskiego. Mizgajski poradził sobie z dwójką graczy, uderzył na bramkę i z najwyższym trudem sparował teraz futsalówkę na rzut rożny Błaszczyk. Skrzypek poradził sobie z Dubielem, teraz podanie na dalszy słupek. Ofiarnie chciał to wpakować piłkę do siatki. Teraz podanie do Dubiela, świetnie tutaj znalazł go w polu karnym Brodzki. Kontra Clearexu. Łuszczek uderzył na bramkę, ale został zablokowany. Jeszcze teraz Seget potężnie! Nie opanował futsalówki Ćwielong, jeszcze walka w parterze o piłkę. Segeta, Seget, Seget. Sędziowie pozwalają grać dalej. Dewucki! Gol! jeden do jednego w Chorzowie. Dewucki! Daleki wyrzut Banasiaka.
Brodzki jest z piłką przed polem karnym. Brodzki! Ależ refleks Błaszczyka! Rzut rożny dla Clearexu. Nie uderzy na bramkę Mizgajski. Jeszcze teraz kontratak sam na sam z bramkarzem. Błaszczyk! dwa do jednego! Ależ odpowiedź Czerwonych Smoków, które znowu tutaj w Chorzowie zieją ogniem. Zbyt mocno zagrana teraz piłka i zbyt wysoko do Ćwielonga. Daleki wyrzut! Błaszczyka, proszę zobaczyć, co zrobił z futsalówką Kostecki. Walczy o piłkę Kostecki! Kostecki! Gol! trzy do jednego dla Red Dragons! Sześć minut nadziei dla Chorzowian na odrobienie dwóch goli. Teraz niepewna interwencja. Hoły. Próbował założyć jeszcze siatkę graczowi Clearexu, a teraz w własnym polu karnym Łukasz Błaszczyk. Dobry przechwyt Chorzowian, podanie w pole karne, Seget! Ćwielong Dobrockiego, jeszcze Ćwielong, ale nieczysto teraz trafił futsalówkę. A w dodatku przekroczył przepisy. I to jest faul numer pięć popełniony przez Chorzowian, którzy kompletnie nie zgadzają się z decyzją arbitra. Mizgajski zobaczył jeszcze żółty kartonik. Jeżeli nadal będzie dyskutował z sędzią, to za chwilkę obejrzy czerwoną kartkę. A mamy teraz czerwoną kartkę w konsekwencji jako konsekwencję drugiej żółtej. Mamy przedłużony rzut karny dla Red Dragons. Uderzenie obronione jednak przez Banasiaka, jeszcze dobitka Gładyszewskiego. Jeszcze Ćwielong. I słyszymy syrenę, która kończy to spotkanie po raz pierwszy od dwa tysiące siedemnastego roku. Czerwone Smoki wygrywają z Clearexem w Chorzowie trzy do jednego. Dewucki jeszcze chce coś wyjaśniać z arbitrami. Ma pretensje do sędziów zawodnik śląskiego zespołu Skrzypek, Błaszczyk i Kostecki to autorzy goli w tym meczu dla Czerwonych Smoków. Jedyne trafienie dla Clearexu zaliczył w tym meczu podenerwowany Dewucki.